No hej, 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 witajcie. No i rozdzwoniły się telefony, skrzynka mailowa się grzeje. Proszę pana, cześć, słuchaj, moje dziecko, synek, córka, wnuczek, wnusia, ja im zrobiłem wszystko to, co powiedziałeś na filmie, a oni nadal swoje. Owszem, skręcają, ale tną zakręt, owszem, jadą, ale szeroko jak katamaran. No i co się dzieje? Moi drodzy, jeżeli wasz kursant robi jakieś błędy, to nie dlatego, że kursant robi błędy, tylko szukajcie winy u siebie. Źle żeście mu to przekazali. Dość powszechnie jest przystosowane, że traktuje się wszelkie instrukcje, tutoriale po łebkach. Ach, ja wiem wszystko. I tu wam zaraz powiem, co żeście przegapili. Po pierwsze, chcę jeszcze raz podkreślić. Dziecko to jest malutki komputerek. My go programujemy, ale mamy bardzo mało czasu. Bo po tych 3-4 dniach, jeżeli puści kijek, koniec programowania, już nie mamy do niego dostępu. Następny sezon 2 musi jeździć. Musi sobie jeździć tak, jak się nauczyło, musi się rozjeździć. I dopiero później możemy próbować do niego docierać, ale już nie metodą programowania, tylko metodą taką edukacyjną. Pokazywać mu, przemawiać, rozmawiać. I dlatego nie przegapmy tych 3-4 dni. Błędem, który robicie najczęściej, to jest upraszczanie i pójście na skróty. Dlatego w tej fazie, kiedy dziecko jeździ na kijku, jest bardzo ważne, żeby wszystkie te drobne szczegóły, o których mówiłem, były przestrzegane. Przede wszystkim długie, szerokie łuki, bo my nauczymy dziecko gospodarowania stokiem. Nie tnijmy zakrętów, to jest najważniejsze. Druga sprawa, która gdzieś tam była, ale ona się przemyciła, żeście jej nie zauważyli, to jest przechylanie dziecka. Musimy pilnować, żeby na tych łukach ono się przechylało całym ciałem. Małe dziecko jest leciutkie, w związku z tym nie ma masy. W zakręcie siła odśrodkowa nie działa. Jemu lepiej jest rozkraczyć się jak katamaran i w ten sposób sobie wygodnie jechać. Dlatego musimy ten odruch u niego wyćwiczyć. Tego przechylania się. Prowadzimy go na kijku.
Ciągniemy w skręcie w lewo, żeby się dziecko przechyliło na nas. Odpychamy go w skręcie w prawo, żeby się przechyliło. W tą stronę blokujemy mu nartę, żeby się nie rozkraczył. Narta jest tu blokowana przez naszą nartę. Blokujemy naszą nartę i dziecko musi się przechylić. I rozkraczone dziecko ciągnięte kijkiem musi się przechylić, opierać na nas. W tą stronę jest gorzej, ale też się uda. I jeszcze raz. Mamy go tu. My musimy troszkę się rozkraczyć, ale ciągniemy na siebie. I wtedy dziecko opiera się tu o naszą nartę i się przechyla. W tą stronę go popychamy, zmieniamy kijek. Ciągniemy go na siebie i odpychamy. I dlatego to wszystko musi się dziać w tych łukach. Dlatego bardzo ważne jest, żebyśmy te łuki wykonywali. Długie, łagodne łuki, żeby ono czuło tą siłę odśrodkową. I w ten sposób się programuje od pierwszej chwili wpięcia. Nie drugiego, trzeciego dnia. Od pierwszej chwili wpięcia, od pierwszego momentu stania na nartach. Oczywiście to nie daje nam stuprocentowej gwarancji, że jak się puści, to będzie jeździło ładnie równolegle z przechyłem, dlatego że dziecko jest lekkie, ta siła odśrodkowa się nie wytwarza, ono nie bardzo może się oprzeć. W związku z tym, jak to ten mały komputerek kombinuje, ułatwia sobie robotę i po prostu się rozkracza. Ale nie martwmy się tym, dlatego że dziecko to zapamięta. Ona to zapamięta. I na następny sezon, jak już się rozjeździ, będzie jeździć za nami, czyli będzie kopiować, a my będziemy jeździć tymi długimi łukami, to zobaczycie, że zacznie te narty zbliżać do siebie powolutku, bo zobaczy, że w tych długich łukach dużo wygodniej jest jechać równolegle.